Lumos. Uroczyście przysięgam, że knuję coś niedobrego.
Quidditch is easy enough to understand. Each team has 7 players, 3 chasers, 2 beaters, 1 keeper, and the seeker. That's you.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony JaniseQ. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam najbardziej znane sporty miotlarskie. Bez zbędnego gadania, zaczynajmy. Quidditch. Sport, przy którym zatrzymamy się troszkę dłużej, ponieważ o nim dużo wiemy. Czarodziejski sport, który powstał w XII wieku. Jest on bardzo popularny w magicznej społeczności. Głównym celem jest zdobycie większej ilości punktów od drugiej drużyny. Samo boisko do Quidditcha ma wymiary 150 na 55 metrów. Wyglądem przypomina spłaszczone jajko. Pozycja. Podczas meczu Quidditcha na boisku ujrzeć możemy 7 zawodników u jednej i u drugiej drużyny. Szukający. Zdecydowanie najważniejsza pozycja. Jego zadaniem jest wypatrzenie małej złotej kuleczki, by następnie ją złapać i zdobyć przy tym 150 punktów. Szukający muszą być bardzo sprytni i zwinni, ponieważ znicz jest bardzo szybki. Złapanie znicza równa się z zakończeniem meczu. Ścigający. W zespole znajduje się ich trzech. Ich zadaniem jest przerzucanie kafla przez jedną z trzech obręczy. Na boisku można również zobaczyć dwóch pałkarzy, którzy mają przy sobie pałki wykorzystywane do odbijania tłuczków. Pałkarze muszą pilnować, by tłuczek nie uderzył ich kolegi z drużyny, a w ewentualności trafił przeciwnika. Obrońca. Jego zadaniem jest krążenie w polu wokół obręczy i pilnowanie, by kafel przez nie nie przeleciał. Piłki. Kafel. Piłka, którą grają ścigający. Ma ona 12 cali, czyli 30 cm i jest piłką bezszwową. Kolor, w jakim jest kafel, to czerwień. By nie musieć po niego ciągle nurkować w błocie, gdy spadnie na ziemię, zastosowano na niej zaklęcie wolniejszego opadania, które ma zastosowanie do dziś. Tłuczek. To piłka zrobiona z żelaza. Ma ona 10 cali, czyli 25 cm. Zaczarowana jest ona w taki sposób, iż goni wszystkich zawodników, a atakuje najbliższego. Złoty znicz. To bardzo mała piłeczka wielkości orzecha włoskiego, która jest bardzo zwrotna i posiada pamięć gestu. Najważniejsze przepisy. Nie ogranicza się wysokości, na jaką gracze mogą się wzbić podczas meczu, ale nie wolno im wylecieć poza granicę boiska. Jeśli gracz przeleci poza linię boiska, jego drużyna musi oddać kafla przeciwnikom. Kapitan drużyny może zażądać czasu, czyli krótkiej przerwy w grze, sygnalizując to się sędziemu. Tylko wtedy stopy graczy mogą dotknąć ziemi. Przerwa w grze może trwać do 2 godzin, jeśli mecz trwał już ponad 12 godzin. Jeśli drużyna nie wróci na boisko po 2 godzinach, zostaje zdyskwalifikowana. Można odbierać kafla przeciwnikowi, ale w żadnym wypadku nie można chwytać go za jakąkolwiek część ciała.
W przypadku kontuzji któregoś z graczy nie wolno zastępować go innym zawodnikiem. Drużyna musi grać dalej bez kontuzjowanego zawodnika. Na pole gry można wnosić różdżki, ale w żadnym przypadku nie wolno ich używać przeciw członkom drużyny przeciwnika, przeciw ich miotłom, przeciw sędziemu, przeciw piłkom lub przeciw któremukolwiek z widzów. Mecz kończy się wtedy, gdy zostanie złapany znicz, albo w momencie, gdy kapitanowie się dogadają. Kolejnym sportem jest stickstock. Jest to wczesnośredniowieczna gra miotlarska pochodząca z Niemiec. Reguły gry. Cała gra polega na tym, że na szczycie wbitej w ziemi tyczki umieszczono nadmuchany pęcherz smoka, którego obrońcą był zawsze jeden z graczy. Był on obwiązany w pasie liną przymocowaną do tyczki, by miał ograniczoną możliwość oddalenia się od tyczki. Reszta graczy atakowało pęcherze, usiłując go przebić miotłą. Obrońca mógł używać zaklęć. Gra kończyła się po przebiciu pęcherza lub wyeliminowaniu wszystkich zawodników przez obrońcę. Agingin. Jest to gra miotlarska pochodząca z Irlandii. Gracze brali piłkę nazywaną dom i przelatywali na miotłach przez rząd płonących beczek bez dna umieszczonych na tyczkach. Dom trzeba było przerzucić przez ostatnią beczkę. Zwyciężał gracz, który dokonał tego najszybciej. Critchin. To szkocka gra miotlarska. Udział w niej brało 12 zawodników, którzy byli przywiązani do kociołków. Na znak zaczęły się sypać kamienie, które trzeba było unikać, a jednocześnie zbierać w kociołku. Zawodnik, który zbierze najwięcej, wygrywa. Shanbams. Gra, o której bardzo mało wiemy. Grano w nią w Anglii i była bardzo brutalna. Jej celem było zepchnięcie przeciwników z mioteł. Swivenhooch. Owa gra miotlarska narodziła się w Herefordshire. Używano do niej nadmuchanego pęcherza świńskiego. Siadano tyłem na miotłach i odbijano pęcherz witkami, starając się go przerzucić ponad żywopłotem. Ostatnia gra Quodpot. Bardzo popularna gra miotlarska w Ameryce Północnej. Jest to odmiana Quidditcha. 11 zawodników latali na miotłach i podawali sobie kło, czyli piłkę, która po przytrzymaniu za długo w rękach eksplodowała. Zawodnik, który był sprawcą wybuchu, musiał opuścić boisko. Kłod należało wrzucić do garnków, które były zazwyczaj napełnione roztworem zapobiegającym wybuchowi. Udany wsad równa się ze zdobyciem punktu dla zespołu. To już na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Na razie, cześć!